No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. I w dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić ten oto nowy ciągnik marki Zetor, model Major C L osiemdziesiąt. Tak oto się prezentuje. Nie chciałbym tu za dużo opowiadać w tym vlogu, ponieważ ciąg-, ciągnik jest nowy, tak, z tego roku, z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przepracowałem nim tam około sto dwadzieścia motogodzin, głównie przy odśnieżaniu. Jak widzicie, jest w pełni uzbrojony teraz do odśnieżania. Dzisiaj nawet miałem interwencję, jeszcze jestem o cały w soli. I tak, no co tutaj mógłbym opowiedzieć? Jakieś spostrzeżenia po stu dwudziestu motogodzinach? No mało można powiedzieć, tak, bo ani nie powiesz nic o awaryjności, ani o tym, co go tam boli, czy ma jakieś mankamenty, zalety. No też nie chciałbym mówić, że on jest niezawodny czy coś, bo zaraz przyjdą osoby, które się przyczepią, że mam go za krótko, za krótko nim pracuję, co on tam ma motogodzin. I ja już pamiętam, jak to było, jak się wypowiadałem o nowych nabytkach. Tak więc teraz w tym vlogu nie chciałbym o tym mówić, jedynie tak pokrótce chciałbym wam go powierzchownie przedstawić. Ciągnik został zakupiony w firmie Rolmech Błonie. Serdecznie pozdrawiam sprzedawców. Został wzięty oczywiście z przednim tuzem. Przedni tuz do odśnieżania, pług, strzałka Pronara. No nie jest źle wykonany, aczkolwiek zaraz jak wsiądziemy do kabiny, to powiem wam, co mnie tutaj boli. Przedni tuz, nie wiem jakiej to jest firmy, słuchajcie, czy to jest Zetorowski, czy jakaś polska? Nie, to jest chyba Zetorowski. No bo on już był wzięty z tym przednim tuzem, taki stał na placu. Tutaj macie specyfikację. Masa chyba dwieście dwadzieścia kilo, tak, udźwig dwie tony. No do pługa śnieżnego to nam tu wystarczy. Wyjścia hydrauliczne, tak, żeby go, żeby tą strzałkę przesuwać. Co tu jeszcze powiedzieć? Opony przednie do tuza no, są ok, tak. Chcieliśmy nawet, żeby te opony były węższe, bo tutaj oczywiście w opcji są, jest szersze ogumienie, nie? Na przykład pod tura była jedna wersja z turem na szerokim ogumieniu, aczkolwiek ja no nie chcę drugiego tura, tak? Mam tura na Mido i tutaj wystarczy ciągnik z przednim tuzem, więc te opony tu są, widzicie, dwieście osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R dwadzieścia cztery. Silnik jest Deutz-Fahr, jednostka dwa przecinek dziewięć litra, cztery cylindry z tego co pamiętam, i generuje on siedemdziesiąt pięć koni. Do prac komunalnych w zupełności to nam wystarczy, aż jest nadto, aczkolwiek niech tam ma ten zapas mocy, siedemdziesiąt pięć koni to jest tak, wiecie, nie za dużo, nie za mało.
Yy, tył, z tego co pamiętam, czterysta dwadzieścia na osiemdziesiąt pięć R trzydzieści. Fajnie, że nie ma tych wysokich kół, bo tak jak Mido jest już na R trzydzieści cztery i te koła są przywysokie, tak tutaj R trzy, R trzydzieści mi w zupełności wystarcza. Wszędzie się ciągnik mieści, nie haczy też tak o drzewa. Co tu jeszcze powiedzieć? Na tyle. Tu jest zaczepiona siewka, jak widzicie, siewka nowa, motyl też brana, znaczy wszystki, cały sprzęt był brany w Rolmechu, tak? Yy, tu mamy tak, yy, dwie pary wyjść hydraulicznych. No tutaj mamy to do antenki, do łącznika centralnego. Tu jest ten wolny spływ, instalacja dwuobwodowa yy, i jedno. Tu jest gniazdo elektryczne. Yy, zmiana prędkości wałka, tutaj sprawdzamy oleje. Yy, tu z drugiej kategorii. Nie wiem, czemu te lagi są takie dziwne, że są o tak. Nie mam pojęcia. Udźwig yy, tylnego tuza to jest około, z tego co pamiętam, dwóch ton. Coś takiego. No mi to w zupełności wystarczy, tak? Tu tutaj siewka, ile tu wchodzi? czterysta kilo. Kosiarka bijakowa, jakaś zamiatarka, te dwie tony yy, to w zupełności wystarczy. Nie wiem, czy było w opcji zwiększenie udźwigu, może jakieś siłowniki wspomagające, czy coś. Nie wiem, ja tego po prostu nie brałem. Yy, tu już są fajne te odciągi. Yy, co jeszcze? Zaczep yy, suwany. Ja muszę go wyjąć w ogóle, bo on zaraz zardzewieje od tej soli. I tak to na tyle, to chyba wszystko, nie? Tak się most prezentuje. Co tu więcej mówić? Yy, chyba będą potrzebne jednak obciążniki. Aczkolwiek te obciążniki, kurczę, no na zimę by się przydały, nie? Na lato, jak on jeździ po trawie, yy, no nie chciałoby mi się tego zdejmować, tak? Ogólnie on nie jest jakiś bardzo ciężki, bo z tego co wiem, to waży, no nie wiem jak z tym przednim tuzem, ale waga to około dwa tysiące dziewięćset, coś takiego, no niecałe trzy tony. Ech, tak się on, mówię, prezentuje z zewnątrz. Machy już nie będę otwierał, bo tu jest, to mi się nie podoba, pojebane jakieś do otwierania, że tu trzeba wcisnąć, nie wiem, jakimś kluczykiem czy czymś, więc tego już wam nie będę otwierał. No na silnik, wiecie, no jednostka Deutz, tak więc tu z silnikiem nie powinno być problemów, tak? Deutz-Fahr no to ogólnie jest dobra marka. Tutaj mamy koguta, oświetlenie zewnętrzne też jest standardowe i w zupełności wystarcza, tak? Zresztą te obiekty, wiecie jak to jest, są dobrze oświetlone, tak więc nic tutaj więcej nie, nie było potrzebne. Kabina, kabina jest koja. No i mówię, miałem interwencję, bo zobaczcie jak wygląda kabinka. Tak jest w środku. Przydałby się wyprowadzony jakiś pistolet do, wiecie, żeby to odmuchać. Tak zawsze muszę chłopaków poprosić, żeby mi tam sprężarkę udostępnili. Tak wygląda właśnie w środku w kabinie. Miejsca dla jednej osoby jest wystarczająco.
Czekajcie, zamknę to może. Yy, dach przeszklony, otwierany, ale nie podoba mi się, że jest tak otwierany. Wolałbym tak jak w Mido, bo wtedy powietrze jest zasysane w ten sposób. Tu mamy roletkę, możemy sobie ten dach zasłonić, jak jest słońce. Yy, roletka też jest tutaj, też do zasłonięcia. No ogólnie koja, yy, bardzo kabina jest podobna, tak jak w Mido. Zamki, wszystko jest, mówię, podobne. Z tyłu też dobra widoczność, fotel, fotel nieamortyzowany niestety, znaczy nie pneumatyczny, tam jakąś amortyzację ma mechaniczną, ale, ale no to nie jest to. Tu miejsce, jakieś tam pierdoły. Ja mam akurat swój identyfikator, żeby wyjść na obiekt. Jakieś tam, wiecie, co tutaj? Hamulec ręczny, sprzęgło wałka W O M. Tu załączamy wałek. Yy, no, kierownica tak regulowana, możemy sobie ją tym regulować. Rewers, przód, tył, chodzi to płynnie, rewers jest mechaniczny. Yy, aczkolwiek jak się przesiadam do Mido, to często się mylę, nie? Yy, i bardziej majstruję biegami, bo w Mido mam tak wsteczny, no i czasami się mylę, no ale to wiecie, no to jest, to jest taka przesiadka. Ogólnie no rewers dobra rzecz, tak? To mi się nie podoba, tak jak w Farmtrackach też jest, yy, w Ursusach było starych, no ja już kurde w Ursusie mam, mam przełącznik zespolony, a tutaj dali coś takiego, no to mi się nie za bardzo podoba. Przyciski, co tu, światła awaryjne, mgłowe, to, to nawet nie wiem co to mgłowe chyba, yy, załączanie świateł, przedni napęd, przedni napęd załączany guzikiem, no to już jest fajna opcja, tak, bo tylko bierzemy pyk i napęd jest włączony. Yy, co tutaj jeszcze, sterowanie ogrzewaniem. Ech, tutaj ciepło, zimno, stacyjka, gaz ręczny, yy, to jest do podpięcia przyczep. Tutaj, to już nie pamiętam, to chyba blokuje, znaczy blokuje, wstrzymuje na chwilę to wypalanie D P F-u. Coś takiego. Deska, deska jest, powiem wam tak, no nie podoba mi się, nie jest to K M G Y, tak jak w Proximach czy u mnie w Ursusie, jest taka, no, wszystko co jest potrzebne, to wiecie, to niby jest, aczkolwiek ym, temperatura, tak, tutaj jest y, poziom paliwa, nie wiem czemu pali mi się rezerwa, o to już jest pierwsza taka, no wiecie, duperele, nie, ale taka jakaś dziwna usterka, że coś tam się z pływakiem musiało stać. Ona się nie zawsze pali, ale czasami się tam zaświeci ta rezerwa. Eee, nie mam nic, żeby to wytrzeć. No tutaj ilość przepracowanych motogodzin sto osiemnaście przecinek sześć, no mówię, ciągnik nówka, napięcie akumulatora, prędkość jazdy i obroty silnika, to mi się nie podoba, wolałbym normalnie obrotomierz. No tutaj te kontrolki, wiecie, tam jakieś ładowania, hamulec, pewnie jest od wspomagania, to od wałka, no i tam jeszcze są jakieś inne kontrolki, nie? One się pewnie teraz zaświecą.
Jakby był jakiś błąd, no to wiadomo, to się zaświeci. Yy, tutaj sterowanie jest tak, światła przód, te halogeny, światła tył, wycieraczka, to czekajcie, kluczyk musi być. No to jest wycieraczka z tyłu, niestety bez spryskiwaczy, kogut yy, i tutaj wentylacja, tak? Znaczy mamy wolno, szybko, no niestety bez klimatyzacji. Tu byłby przycisk bez klimatyzacji, ale jest wersja Bida Edition i tej klimatyzacji nie ma. Radia też nawet nie dali, aczkolwiek można sobie domontować. Tu jeszcze jest jakiś nawiew. Radio na razie tam mi tam niepotrzebne jest. Co tu jeszcze wam mogę pokazać z tyłu? No z tyłu jest, mówię, dobra widoczność, tutaj jest za szkłem. Tak jak w Ursusie, nie? Jak sobie włączycie mm, prezentację, to kabina jest podobna tak jak w Ursusie. Yy, a, no i co mi się nie podoba, tak. To do sterowania jest przednim tuzem. Czyli tak, podnoszenie, opuszczanie na boki i nie ma tutaj guzika. Tak jak Hydrospaw żerdź zrobił, to zrobił z guzikiem właśnie trzecią sekcję, a tu żeby trzecią sekcję uruchomić, może nie jest to wina samego Zetora czy Pronara, że tak zrobili. Muszę dać tak, tutaj na zapalniczkę, to jest ogólnie właśnie gniazdo zapalniczki. I żeby ruszyć dru- drugim skrzydełkiem, tak, bo teraz się ruszy nam to skrzydło. Jak damy o, tak, a żeby obrócić, przesunąć tamto skrzydełko, to muszę tutaj o przełączyć. No i to jest, powiem wam, takie, no, no nie za bardzo, tak. Tak jak Ursusem odśnieżam, to prawo, lewo, to mam, wiecie, tutaj łapię za guzik, tak jak przy turze, nie? Trzecia sekcja do krokodyla czy do chwytaka. Tutaj niestety tego nie ma i nie wiem, za co to winić, czy Zetora, że tak zainstalowali, yy, czy Pronara. No taki, wiecie, no mankament, no ale, no ale no niestety jest. Yy, co ja tu jeszcze nie, nie pokazałem? Nawiewy też są z dołu. No wiadomo, pedały, no to standardowo sprzęgło, hamulec, gaz. Yy, blokada mechanizmu różnicowego tutaj, no jak w sześćdziesiątce tak trochę, nie? Yy, mechaniczna w pełni, przód to nie wiem jak ma blokadę, czy ma w ogóle, może nie ma. No fajnie, że jest na pewno napęd, napędu się częściej używa, fajnie, że jest w guziku. Skrzynia, no skrzynia jest na pewno lepsza jak w Ursusie, bo tu mamy dwanaście na dwanaście. Tam jest y, schemat, czekajcie, przybliżę wam, tylko niech to ostrość złapie. Tam jest schemat właśnie, no to ogólnie jest tak. Tak są biegi szybkie, tak są biegi, no takie średnie i pełzające są tak. Znaczy średnie, to są pewnie polowe.
Szosowe, polowe i pełzające. O, coś takiego. No i tutaj to standardowo jedynka, dwójka, trójka i czwórka. No i przód, tył, no to rewers, tak? Skrzynia prosta. Ogólnie ciągnik w pełni mechaniczny. No i mi się to podoba, tak? Sterowanie podnośnikiem, no to mamy tutaj. Yy, podnoszenie, opuszczanie. Tak. Teraz tam idzie siewka do dołu. Yy, prędkość. Pre a, sterowanie właśnie tutaj. Yy, gdzie to kurde było? Tu gdzieś. Tutaj, tak. Tu mamy sterowanie, wiecie, żeby nam podnośnik opadał yy, szybciej, wolniej, bo ogólnie tutaj jest pompa pięćdziesiąt litrów i on się zaraz, jak wam odpalę, to pokażę. On dość szybko podnosi, nie? I opadał tak samo, pamiętam zamiatarkę, jak zaczepiłem, tak mi łupła. Tak jeszcze bez wyczucia, nie? No i tutaj sterowanie, no zobaczcie ile tej cholera soli, to wszystko trzeba wydmuchać. Sterowanie yy, wyjściami, pierwsze i drugie, nie? Jakoś tylko nie można tu za bardzo zablokować, żeby cały czas dało mm, zasilanie, nie? Albo ja czegoś nie umiem, bo wezmę tak, to chyba jest pływająca. I tak jak do zamiatarki, to troszeczkę im przeszkadza, nie? Aczkolwiek ja sobie zrobię tu jakiś haczyk czy coś, no to są takie, wiecie, no duperele, no. Ciągnik jest w pełni mechaniczny, yy, łatwy przez to w naprawie, tani w eksploatacji. Co tu więcej chcieć? No tak to myślę, że wam wszystko pokazałem, no co tutaj jeszcze więcej? Brrr. Nie no, wszystko raczej. Dobra, teraz go odpalimy. Pali on ładnie, zresztą widzieliście. Dobra. Ciągnik zapalony. Wkurza to na przykład, muszę, nie wiem, te czujniki wypiąć. Teraz jak sobie ręczny zwolniliśmy, zobaczcie, podniosę się. O, a on już zaczyna piszczeć. Czyli żeby wysiąść, to musi być ręczny zaciągnięty, a żeby odpalić, to w ogóle wszystko na luzie, rewers, te wszystkie biegi, sprzęgło do góry, bo inaczej nie zapali. No i światełka, czekajcie, pozapalamy wszystko. Tutaj mamy o, drogowe, znaczy mijania, drogowe, koguty. No i wysiądziemy go jeszcze, pokażemy sobie z yy, zewnątrz. Teraz to te światła i tak nic nie dadzą, bo słońce wyszło. Ale uwierzcie mi, że te na kabinie naprawdę dużo dają w nocy. Aczkolwiek no pewnie do prac tak typowo polowych, jak ktoś robi po nocy, jakieś ledy i dodatkowe to oświetlenie by się przydało, nie?
A, tutaj trzydzieści na godzinę, bo skrzynia nie jest szybka. On max jakieś trzydzieści dwa na godzinę leci. Ja już też tam nie pamiętam wszystkiego, nie, żebym wam tutaj podał. Jak coś tam kogoś ciekawi, to możecie się pytać, nie? Nie wiem nawet, czy w opcji była szybka skrzynia do Majora. No jest to troszeczkę uciążliwe, bo yy, tak jak latam Mido, znaczy w transporcie, no to wolę Mido latać, bo Ursus to leci jakieś czterdzieści pięć, yy, coś takiego, a tutaj no max trzydzieści dwa, więc to jeżeli chodzi o ciągnik, to jest różnica. Naprawdę uwierzcie mi, że to jest różnica. Wydaje mi się tak podczas zakupu, że ogólnie ciągniki siedemdziesiąt pięć koni dla takich rolników mniejszych, gdzie potrzebujecie ciągnik jako główny, czy na przykład siedemdziesiąt pięć koni u większych rolników jako pomocniczy, to jeżeli chodzi o konkurencję, czyli mieliśmy tak Arbosa, Lovola, mm, co tam jeszcze, Farmtracka, z tych, ja mówię o tych ciągnikach takich tańszych, nie? To cenowo i jeżeli o, chodzi o to, co oferował, to ciągnik to najlepiej wypadał Zetor, tak? Bo cena była naprawdę atrakcyjna tego ciągnika yy, w porównaniu do konkurencji, nie? Bo tak jak na przykład Arbos niby siedemdziesiąt pięć koni, ten trzydzieści siedemdziesiąt pięć, ale on mi się tak gabarytowo taki malutki wydawał, nie? I wąski. Więc yy, taki no typowo komunalny. Ja wiem, że i to miało być do prac komunalnych, aczkolwiek to tak, no nawet i w polu inaczej by to chodziło, nie? A Arbos czy Lovol, no to taki wiecie, gabarytowo jakoś tak mniejszy i te siedemdziesiąt pięć koni to nie wiem, jak oni tam uzyskali. Więc yy, cenowo najlepiej wypadał Zetor. No i co do jakości chyba też najlepiej, bo Arbos, ja o Arbosie nic wam nie powiem, no to są, nie wiem nawet jakie tam silniki siedzą. Yy, a tutaj no mówię, mamy jednostkę Deutscha, mosty są Carraro, więc no taki pewniejszy był Zetor, nie? Jeżeli chodzi o te podzespoły. Dlatego no, no wybór padł na Zetora, mówię, najbardziej atrakcyjnie wychodził cenowo. Yy, co tam jeszcze? Farmtrac. No Farmtrac niby był na Perkinsie, też ma te mosty Carraro, ale był droższy. Był trochę droższy. Yy, są jeszcze tam, wiecie, te ciągniki, na przykład jakiś tam Solis, Bassak, ale to to już w ogóle nie znam, więc po prostu człowiek no nie chciał tego ryzykować, tak, bo jak dostaniesz części potem do tego, nie? A tutaj do Zetora, no to jednak wiecie, w Rolmechu to nie ma problemu, zamawiasz dzisiaj, jutro części są, serwis tak samo, no i marka, tak, Zetor.
Na Proximie pracowałem u pana Jarka i tam jesteśmy zadowoleni, zarówno na tej setce, i jak i na tej starszej, więc dlatego no wybór padł na Zetora. A czemu nie Ursus? Bo ktoś się może zapytać. No bo Ursusa to już nie ma. W grę wchodziły nowe ciągniki, a trzysta osiemdziesiąt no nie kupisz już nowej. Zresztą nie wyobrażam sobie za bardzo jeżdżenia trzysta osiemdziesiątką, bo tam w tych kabinach szyby pękały, nie? A w zimę to trochę nie halo. A te takie Ursusy, co są, te C trzysta sześćdziesiąt, ale to jest Branson, nie? To, to już jest też tylko nalepka. Ursus dystrybucja tak naprawdę. Oni, tak jak w Lublinie jeszcze coś tam montowali u nas, tak teraz tylko przychodzą te ciągniki, nie wiadomo skąd jest nalepka Ursusa, więc Ursus no ma niepewną przyszłość i stąd w ogóle Ursus nie był brany pod uwagę. Dobra, to będzie ode mnie na, ty na tyle. Jakieś tam większe parametry techniczne wam wkleję, po prostu kopiuj wklej w opisie. Ile tam wiecie, pojemności i tak dalej. No zbiornik na przykład paliwa osiemdziesiąt litrów, to mogę wam powiedzieć. Troszkę mało. Mido już ma sto osiemdziesiąt. Yy, no i tam jest Perkins, nie? To na dłużej to starcza to paliwo, aczkolwiek no ten Zetor też nie pali dużo, nie? Ale mógłby mieć troszeczkę większy zbiornik. Dobra, tak jak mówiłem, ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę, na razie wam i cześć.